Witajcie! W dzisiejszym filmie opowiem o kowaliku zwyczajnym. Kowalik zwyczajny, Sitta europaea, to gatunek niewielkiego ptaka z rodziny kowalikowatych, zamieszkujący lasy liściaste i mieszane, parki oraz ogrody w Europie i Azji. Ma niebiesko-szary grzbiet, rdzawy spód ciała i wyraźną czarną pręgę biegnącą przez oko. Ma około 14 cm długości i waży zaledwie 20-25 gramów. Można go porównać do sikory bogatki. Latem żywi się owadami i ich larwami, zimą nasionami, orzechami i ziarnami. Chętnie korzysta z karmników, także może właśnie tej zimy zagości do Was kowalik zwyczajny. Ukrywa pokarm w szczelinach kory, potrafi go potem odnaleźć nawet po dłuższym czasie. Gniazduje w dziuplach, często wykutych przez dzięcioły. Zmniejsza otwór wejściowy, zamurowując go błotem. Robi to po to, żeby dopasować otwór do swojej wielkości i utrudnić dostęp większym ptakom drapieżnym lub włamującym się ssakom. Jest to charakterystyczne zachowanie ochronne kowalika. To jedyny ptak w Polsce, który potrafi chodzić po pniu drzewa głową w dół. Tę umiejętność zawdzięcza bardzo silnym nogom i pazurom. Jest całorocznym mieszkańcem Polski, nie odlatuje na zimę. W Polsce występuje tylko jeden gatunek kowalika, ale na świecie istnieje ich ponad 20. Kowaliki są wierne i tworzą stałe pary, które często zajmują ten sam rewir przez kilka lat z rzędu. Gniazdo w dziupli wyściela korą, mchem i liśćmi, a samica sama wysiaduje jaja, podczas gdy samiec przynosi jej pożywienie. Jaja kowalika są białe z czerwonymi plamkami, bardzo ozdobne i delikatne. Nazwa kowalik pochodzi od jego zachowania przy rozłupywaniu nasion dziobem. Wygląda wtedy, jakby kuł je jak kowal. Badania pokazują, że kowaliki z różnych części Europy śpiewają nieco inaczej. Można powiedzieć, że mają własne dialekty. I teraz właśnie nadszedł czas na posłuchanie śpiewu kowalika zwyczajnego. Zapraszam. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym sprytnym ptaszku, który jako jedyny w Polsce potrafi chodzić po pniu głową w dół. Jeżeli spodobał Wam się ten materiał, to będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie mój kanał. Tymczasem to już wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.